To, co się dzieje, naprawdę nie istnieje, więc nie warto mieć niczego, tylko karmić snu.
Gazu, kiler! Spierdalaj!
Jaki spierdalaj? Sam spierdalaj z tym bufetem, bo mi tapicerkę zapaćka. Co to się dzieje, wąski?
Ryba zasadził się na ciebie.
Ale jak?
To, to, co się zrobił w twoim mieszkaniu?
To wiem, ale skąd wiedział, gdzie mieszkam?
No to skąd ja mogę wiedzieć?
A te kanapki to dla kogo niesiesz?
Y, chcesz jedną?
W dupę se wsadź, konfidencie jeden!
Siara? Zlecił mnie zabić? Ten półdebil! Ta sklonowana owca! To gówno w błyszczącym dresie! On beze mnie nie istnieje!
Chce pan o tym porozmawiać?
Bardzo kurwa jego mać chętnie.
Co to jest? Dwa tysiące pesos. To nie jest dwa tysiące pesos, tylko dwa razy po gówno warte tysiąc pesos, tak? No tak.
Serdecznie dziękuję.
Gdzie mi z tym szprajem, gamoniu?
No, rzeczywiście jesteś najlepszy.
Co jest, co jest, co jest? Bezczeszczenie zwłok, tego nie było w umowie.
Uniosłem się.
Już swoje dostał.
Przepraszam bardzo, a co tu się dzieje?
Film kręcą.
To dlaczego ja nie gram?
Pierdolaj, ale już.
Ile? trzysta dolarów?
No.
Ochujałeś. Co ja sobie za to kupię? Waciki.
Są czasem takie chwile, że się nie mylę, choć wcale nie wiem ile.
Dzień dobry. Który idiota tu dowodzi?
W sumie ja.
Masz pojęcie, kogo wieziesz?
W sumie tak.
Świetnie. A masz pojęcie, kto napisze raport, który za kilka godzin przeczyta minister spraw wewnętrznych?
W sumie nie.
Ja. Ja napiszę ten raport z przyjemnością i słowem nie wspomnę o jakiejś pompie paliwowej. A wiesz, o kim będzie ten raport?
Ale przecież...
Przejmujemy więźnia.
Już mi się nie chce. Dziękuję bardzo.
Mam wszystko w tyle, wiem co za ile. Może się mylę, to chyba thriller.
Mam cię w dupie.
Co powiedziałeś?
W sumie nic.
To jest moja żona Lafirynda, a to jest mój najlepszy przyjaciel. Ale nie martw się, przyjacielu, ona już przyjdzie.
Może panu zrobić kanapki albo smażyć jajka.
Cycki se usmaż.
Masz być jak bulteryer.
Będę.
Jak wściekły byk.
Będę.
Jak Tommy Lee Jones w Ściganym.
Będę!
No, to z pieca!
Tego się nie zapomina. To było w Tatrach. Podczas wycieczki szkolnej na Rysy groziła mi lufa z matmy, to zepchnąłem matematyka w przepaść.
Ja. Panowie, to jest jakaś pomyłka!
Pomyłka. Moja żona miała na drugie pomyłka.